Dyrektor szkoły mojego syna zadzwonił do mnie i powiedział: Pana syn dziś rano napadł na uczennicę. Musi pan tu natychmiast przyjechać. Chwyciłem kluczyki i pojechałem do szkoły tak szybko, że przejechałem na dwóch czerwonych światłach. Ręce trzęsły mi się przez całą drogę. Kiedy dotarłem do sekretariatu, zobaczyłem dziewczynę. Siniaki na nadgarstkach, podarta koszula, tusz spływający po twarzy czarnymi strumiami. Od razu ją rozpoznałem. Kira Nowak, dziewczyna, w której mój syn Dominik od miesięcy się podkochiwał. Ciągle o niej mówił przy obiedzie. Bazgrał jej imię w zeszytach. Taki zakochany z niego był. Jej ojciec siedział obok niej, z ramieniem wokół jej ramion. Wzrok wbił we mnie w sekundę, gdy wszedłem. Wyglądał, jakby chciał kogoś zabić. Dyrektor Sarnecki zamknął za mną drzwi. Muszę panu coś pokazać. Muszę ostrzec, że to trudne do oglądania. Włączył nagranie z monitoringu na laptopie i przekręcił ekran w moją stronę. Pokazywało Dominika podążającego za Kirą do pustej auli. Znacznik czasu pokazywał dziesięć czterdzieści siedem. Sześć minut później Kira wybiega płacząc, trzymając się za ręce, zataczając się, jakby ledwo mogła chodzić. Dominik wychodzi trzydzieści sekund później, rozgląda się, idzie w drugą stronę. Dwóch uczniów zgłosiło, że słyszeli krzyki. Dyrektor Sarnecki powiedział, że Kira ma widoczne obrażenia zgodne z napaścią. Nie mogłem oddychać. Dominika wprowadzono do gabinetu. W sekundę, gdy zobaczył Kirę, cała jego twarz się zapadła. Nie wina, tylko zdziwienie. Kira, co się stało? Wszystko w porządku? Jej ojciec zerwał się z krzesła. Nie waż się do niej mówić. Dwóch pracowników musiało go powstrzymać. Dominiku, powiedział spokojnie dyrektor. Czy podążałeś za Kirą do auli dziś rano? Tak. Co pan sugeruje? On się do tego przyznaje. Jej ojciec teraz wrzeszczał. Wszyscy go słyszeliście. Nie tknąłem jej. Ona poprosiła mnie, żebym się z nią tam spotkał. Przekazała mi kartkę na angielskim, wykrzyczał Dominik. Nikt mu nie uwierzył. Widziałem to po ich twarzach. Został wydalony ze szkoły na miejscu. Policja wezwana, zanim jeszcze wyszliśmy z budynku. Aresztowali mojego syna tego wieczoru. Przesłuchiwali go przez cztery godziny. Siedziałem w poczekalni, wpatrując się w pęknięcie na ścianie, zastanawiając się, gdzie popełniłem błąd. Odebrałem go o północy. Miał czerwone i puste oczy. Wyglądał jak zupełnie inna osoba. Tato, ja tego nie zrobiłem. Nagranie wiem, jak to wygląda, ale ona poprosiła mnie o spotkanie. Wysłała mi kartkę na lekcji. Myślałem, że chce pogadać. Myślałem, że też ją lubię. Jego głos się załamał na tym ostatnim zdaniu. Gdzie jest ta kartka? Wyrzuciłem ją. Po co miałbym ją zatrzymywać? Nie wiedziałem, że będę potrzebował dowodu. Następnego dnia rodzina Kiry poszła do mediów. Nagranie z monitoringu puszczane na każdej lokalnej stacji. Jej ojciec płaczący w wywiadach. Po południu ktoś sprayem pomalował nasz garaż czerwonymi literami wysokimi na metr. Spędziłem dwie godziny na szorowania, podczas gdy sąsiedzi patrzyli z okien. Przyjaciele Dominika przestali odpowiadać na jego wiadomości. Jego telefon był pełen pogróżek śmierci. Dziewczyna, którą kochał, oskarżyła go o najgorszą rzecz, jaką można sobie wyobrazić. A cały świat już zdecydował, że jest winny. Prokurator postawił mu zarzuty jak dorosłemu. Przytłaczające dowody, powiedziała na konferencji prasowej. Nasz adwokat wyglądał na pokonanego od pierwszego dnia. Widziałem wyroki skazujące przy znacznie mniejszych dowodach. Zrobię co w mojej mocy. Dominik przestał jeść, przestał spać, schudł siedem kilo w dwa tygodnie, ale nigdy nie zmienił swojej wersji. Ani razu. Ona poprosiła mnie o spotkanie, tato. Ktoś inny ją skrzywdził. Nie wiem kto, ale to nie byłem ja. Nigdy bym Kiry nie tknął. Kochałem ją. Chciałem mu wierzyć. Wierzyłem mu pomimo wszystkiego. Potem pewnej nocy zadzwonił mój telefon. Nieznany numer. Prawie nie odebrałem. To była matka Kiry. Muszę panu coś pokazać. Może pan wpaść, proszę. To ważne. Jej głos się trzęsł. Pojechałem, nie wiedząc, czego się spodziewać. Siedziała przy kuchennym stole sama, z telefonem w ręce. Skopiowałam wiadomości Kiry na to. Wiem, że nie powinnam, ale coś w tym wszystkim nigdy nie wydawało mi się w porządku. Przekręciła ekran w moją stronę. Wiadomość z dnia przed oskarżeniem zapisana pod trener W. Wiesz, co się stanie, jeśli komukolwiek powiesz? Zrób jutro to, co ustaliliśmy. Obwiń chłopaka, który cię lubi. Spraw, żeby to było wiarygodne. Albo wyślę wszystko. Zrobiło mi się zimno w rękach. Kto to jest trener W? Wiktor Malina, asystent trenera koszykówki. Przewinęła w górę drżącymi palcami. Pokazała mi miesiące wiadomości, komplementy, które przekraczały granice, prośby, które skręcały mi żołądek, potem żądania, potem zdjęcia, na które wywierał na nią presję, żeby wysłała, potem groźby, co się stanie, jeśli kiedykolwiek komuś powie. Powiedział jej, że wszystko opublikuje. Wyszeptała jej matka. Zniszczy jej życie. Miała piętnaście lat i była przerażona. Wytarła oczy. W zeszłym tygodniu Kira próbowała powiedzieć nauczycielce. On się dowiedział. Spanikował, sam ją zaatakował, a potem zmusił ją, żeby obwiniła pana syna. Mój świat się rozpadał. Dlaczego Dominika? Bo wszyscy wiedzieli, że ją lubi. To było wiarygodne. Nikt by tego nie kwestionował. Kirę zawołano na dół. Zobaczyła mnie i stanęła jak wryta. Jej matka podniosła telefon. Znalazłam wiadomości, kochanie. Kira załamała się tam, w drzwiach, szlochając tak mocno, że nie mogła oddychać. Przepraszam, tak mi przykro. Powiedział, że zniszczy mi życie. Uklęknąłem obok niej. To nie twoja wina. Kiedy historia wyszła na jaw, zarzuty zostały natychmiast wycofane. Trener Malina został aresztowany. dwadzieścia trzy zarzuty wobec czterech ofiar. Dzień po tym, jak Dominika oczyszczono z zarzutów, Kira pojawiła się pod naszymi drzwiami. Spodziewałem się, że je trzaśnie. Zamiast tego wyszedł na zewnątrz. Rozmawiali przez godzinę na ganku. Później zapytałem dlaczego. Ona mi tego nie zrobiła, tato. On to zrobił. Ona tylko próbowała przetrwać. Spojrzał przez okno. Potwory nie zawsze wyglądają jak potwory. Czasami wyglądają jak trenerzy. Prychnął.